Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj spróbujemy przejść 30 poziom Extreme Z Battle Super Gogeta. Bez większego zbędnego gadania zaczynamy, tak wygląda drużyna. Jeżeli się uda przejść, to pokażę Wam od razu Gogetę w akcji oraz tą drużynę pokrótce, ale nie jestem pewny, czy to się uda, ponieważ jakby postacie są niektóre dosyć squishy, jak widać, po 20-40 tysięcy defa to nie jest jakiś nie wiadomo ile, ale fajne nam doszły orby. Ten Broly, którego wybrałem na Frienda, jest dobry pod względem tym, że za fizyczne orby dosyć łatwo sobie robi ultimate attack. Jedyna sprawa jest taka, że właśnie ja wybieram go na zmianę z tym movie, po prostu z Brolim na zmianę. Jakby to nie było wielkiego znaczenia, on niby jest tutaj fajniejszy, bo jest Movie Bosses lider, on też jest dla Extreme fizycznych liderem, ale no cóż, jakbym miał cały team Movie Bosses, no to byłby niby tamten Broly też lepszą, dobrą opcją. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ponieważ teraz no duże obrażenia te postacie dostają, no te, które nie są w tej kategorii, także może lepiej by było tutaj użyć tylko Movie Bosses postaci, już nawet olać, że one nie są na przykład fizyczne, ponieważ Movie Bosses jednak dużo, dużo mniejsze obrażenia otrzymują. Zrobimy sobie troszeczkę jaśniej oczywiście, ponieważ zawsze o to prosicie, może tak to ułożymy. Dobra, niech będzie. Łap tam Freeza sobie te orby, ty niby na pierwszej pozycji nie potrzebujesz, ale niech będzie. Mam nadzieję, że już kolejnej jakby tutaj rundy nie będzie. Freeza bardzo duże obrażenia otrzymuje, także cóż, zaatakował, zobaczcie. 116 tysięcy, ale mam nadzieję, że przez podwójny superatak Broly'ego pokonamy go. Mam nadzieję. Chyba nie. Oj, chyba nie. Że może się to nie udać. Jeżeli się uda, to od razu wam pokażę tego Gogetę w akcji. Krytyk, siadło. Także w miarę się udało. No, jest to dosyć proste, tak jak mówię. Nie jest to specjalnie ciężki Extreme Z Battle. I dostaliśmy troszeczkę orbów i w ogóle wszystkiego pięknie. Także drużyna mniej więcej, żebyście jeszcze widzieli, tak wyglądała. Dla wszystkich Extreme postaci tutaj lider. Można... A, ja miałem dla Extreme postaci lider, no to fajnie. Ale też można wziąć w razie co Movie Bosses tego gościa jako lidera i jako frienda i on naprawdę robi robotę. Ten, no on jedynie tutaj, że jest właśnie Movie Bosses i też supportuje Movie Bosses. Tego jednak bym wyrzucił. On nie jest w kategorii Movie Bosses i otrzymuje wielkie obrażenia, nie supportuje aż tak dużo. Freeza też tej kategorii nie ma, dlatego tyle oberwał. No i tak wyglądała drużyna. Ale teraz się bierzemy za Team Fusion i boom! Co to ciekawostka, to jest mega ważne, co teraz powiem. Na japońskim serwerze wyszedł update naprawdę bomba, co teraz się tam stało. To jest naprawdę już troszeczkę ważna zmiana w grze.
No, nie no, nie będę dawał tej kopii, bo właśnie jedną z tych spraw, które teraz nowe będą, to jest to, że jeżeli będziemy mieli postać na Rainbow na 100% hidden potencjał i będziemy mieli kilka jej kopii, to będziemy mogli... Ile ja w ogóle mam na nim hidden potencjału, muszę zobaczyć. A, teraz gdzie ja go znajdę. To będziemy go mogli sprzedać na dane, jak to się nazywa? Na coiny. Tylko jakby to będzie od późniejszego update'a, czyli to teraz się jakby nie liczy, co teraz zdobędziemy, tylko co później. Także to jest jedna z nowości bardzo ciekawych. Druga z nowości jest to, że tak jak teraz mamy Int Gogetę, który dostał Extreme Z Awaken, bardzo fajny swoją drogą, zaraz go jeszcze omówię, bo czemu nie, i zobaczymy, jak się sprawuje w akcji. To w tym momencie nie możemy użyć Super Physical. Poproszę pana o jakiegoś lidera z Fusion. Nie mówcie, że nie będzie. Nie ma! Nie wierzę, dobra, ktoś inny z Fusion. Nie, dobra, ty też jesteś liderem Fusion, niech będzie. Ale w ogóle zobaczcie tą drużynę, mi się bardzo ona podoba. Ale dzisiaj na potrzeby filmiku zobaczymy sobie stary, dobry Fusion Team. Jak wygląda? No coś takiego, znaczy stary, dobry, jakby on już jest po zmianach. Na przykład free to play ten gościu, Gotenks Ghost jest świetną opcją, ale najbardziej zobaczymy Gogetę dzisiaj w akcji. I w tym momencie nie mogę dać Gogety razem z drugim Gogetą czerwonym. Nie mogę do jednej drużyny ich dać. Nie można, a na japońskim serwerze teraz będzie można, także to będzie mega ciekawy update, że coś takiego będzie teraz możliwe. Będzie można używać dwóch postaci o tych samych nazwach w jednej drużynie. Co prawda nie będą się one ze sobą linkować, ale samo to, że tak jak właśnie do Fusion Teamu będziemy mogli użyć dwa razy Gogetę, to będzie mega sprawa i mega przyjemna sprawa, mi się wydaje. To będzie fajne i no trzeba będzie się tym przejrzeć, jakie niektóre postacie na tym bardzo dużo skorzystają. No na przykład Fusion Team ma mało postaci, jeżeli nie szukamy z innych kategorii, to się przyda. To się naprawdę przyda. Ojejku. Nie będziesz miał super ataku. Ale cóż, zobaczymy. Coś takiego się może przydać. No i fajnie, że one się nie linkują i mi się wydaje, że to jest dobry krok, że będzie można troszeczkę inne teamy też popatrzeć i to fajnie ze sobą powinno współpracować. No też się obawiam, że będą za mocne te drużyny, no ale cóż, w tym momencie w tej grze i tak są już za mocne te drużyny na większość z tych eventów. No ale fajnie, fajnie, że coś się zmienia, że coś takiego się dzieje. Dobra, Gogeta. Generalnie zobaczcie linki. Kosmos. Z nim ma troszeczkę więcej ataku.
Mega ważna sprawa. Zobaczcie, wszystkie linki mają razem odpaleni. No prawie wszystkie ze sobą ma. Ale ja mam linki level 1, także jeżeli zobaczycie, że coś mało bije, dużo bije, czy jakkolwiek sobie to zdecydujecie, o kurczę, dodatkowa sprawa. To jest też sprawa z linkami. Zobaczcie jego pasywkę, jest mega długa. Na początku jesteśmy efektywni na każdy typ, mamy atak def 120%, dostał dużo defa. Ma średnią szansę, to jest bodajże 30%, już Wam opisuję dokładnie, ma 30% na unik, jeżeli, nawet i super ataku, jeżeli złapiemy jeden Rainbow Orb. Teraz złapaliśmy jeden Rainbow, czyli będziemy mieli to. Ma dodatkowe 40% ataku, jeżeli złapiemy dwa Rainbow. No niestety nie złapałem, zapomniałem o tym. I ma dodatkowe jeszcze 50% na zrobienie critical hitu, jeżeli mamy 3 lub więcej orbów. Czyli generalnie fajnie na nim złapać Rainbow Orby. Chociaż w Fusion Teamie dużo postaci jest, które z tych Rainbow Orbów jakby no, dostają jakieś dodatkowe rzeczy. Także troszeczkę ciężko <laughs> będzie dopasować, żeby wszystkim dać Rainbow Orby, ale myślę, że to nie jest aż tak wymagane. Jakby bez tego i tak jest mega mocny, a z tym no będzie jeszcze lepszy. Dodatkowo na super ataku delikatnie zwiększa sobie def 2,4 miliony, jest to fajny wynik. Jeżeli byśmy zobaczyli, ile czerwony Gogeta bije, szczerze mówiąc bije podobnie, bije około 2 milionów. Co prawda tu jeszcze złapiemy dwa Rainbow Orby, więc będą większe obrażenia. Także mi się wydaje, że to są porównywalne postacie. Na czerwonym Gogecie też te Rainbow Orby dodają dodatkowe obrażenia, ale Int Gogeta jest lepszy. Na pewno Int Gogeta jest na ten moment lepszy. Ma też więcej, jak to się nazywa? Defa, co jest mega, mega ważne teraz. Czy chcemy go niszczyć? A chcemy, co będziemy czekać? Niech zobaczy prawdziwą siłę tej kategorii. Fajnie by było zostawić trochę Rainbow Orbów. A dobra. Rainbow Orby złapać to nie jest takie łatwe. No ale cóż, zobaczymy. Dlatego też Hidden Potencjał już nawet wcześniej się opłacało i nadal się opłaca dawać dodatkowy atak Gogecie, zarówno czerwonemu, jak i Intowi. Kiedyś robiłem taki filmik odnośnie tego właśnie porównanie, taką analizę obrażeń, komu jaki dawać Hidden Potencjał tym dwóm postaciom, no bo generalnie większość potrzebuje krytyka, ale oni mają efektywny atak, dlatego lepiej additional. I jeszcze mają dodatkową szansę na critical, czyli już naprawdę to jest no, fajna sprawa. Gotenks nam się przemienia, szczerze mówiąc ten Gotenks jest jakby za wolny i za słaby dla mnie w większości wypadków. Przydałoby się mu tam dodatkowe jakieś 20% ataku czy coś. Dobra. Czy z Gotenksem tak fajnie też się linkujesz? No troszeczkę mniej, ale jest dobrze. Ile możemy złapać Rainbow Orbów? 1.
Czy jesteśmy w stanie to zmienić? Nie wydaje mi się, że jesteśmy w stanie tutaj cokolwiek zmienić, żebyśmy złapali dwa. Nie wiem. To jest takie ryzykowne. No nie, nie da rady. Niestety znowu na jednym Rainbow Orbie, przez co nie mamy dodatkowego 40% ataku. No ale cóż, no nie zawsze będzie to łatwe zadanie. Ghost, Gotenks bodajże zmienia orby na Rainbow, ale on też ich potrzebuje na przykład tam chyba do leczenia lepszego, czy też Gogecie fizycznemu ja często daję te orby. O, uniczek. O i jeszcze jeden. 2,4 miliony. Także bardzo solidne obrażenia, defensywa jest, uniki są. Ciekawy mechanizm w zależności od złapanych orbów, także super sprawa. O, 1,5 miliona też nie najgorzej. Także mi się bardzo podoba. A, i dodatkowo obniża atak def. Niedużo, bo tam o 20% na 3 tury, ale zawsze jest to jakieś dodatkowe obniżenie. Dobra, został nam bodajże... Nie został nam już żaden etap. Ja nie mogę. Za szybko to poszło. No właśnie, czasem niektóre te evenciki to są po prostu za szybkie, zbyt przyjemne. Także dosyć szybko pokazałem wam postać oraz team, jakim przechodziłem jego EZA. Troszeczkę mi szkoda nie pokazać, jak to jest, ile on zrobi obrażeń w zależności od złapanych większej ilości int orbów, więc może gdzieś tutaj zagramy jakiś evencik na szybko. Gdzie są te darmowe evenciki? Gdzie to jest? Nie ma? W ogóle też wczoraj był bardzo duży tam... Usunęli, zdjęli te eventy. Były eventy, które były na zawsze zdjęli. Także nieźle. Troszeczkę lipa, bo nie pokażę przez to. Mogę jeszcze na story evencie zagrać, żeby to niedługo trwało. Były problemy przez cały dzień, przez co dostaliśmy, nie wiem, 5, 3 czy 8 tam Dragon Stone'ów. Nie tak dużo, jakbym się spodziewał na problemy z całym dniem, żeby się nie można było zalogować. Wydaje mi się, że powinni troszeczkę więcej tego dać. No ale dali ile dali, nie ma co tam narzekać. Spróbujemy sobie, zobaczymy chociaż, czy ty jesteś też Fusion Liderem? Jesteś. Zobaczymy, ile tam będzie. Kurczę, nie ten team. Nie ta drużyna. Ajajaj, fail. Delikatny fail. Także cały dzień nie można było grać, nie dali nic takiego, wiecie, fajnego. Znaczy kilka Dragon Stone'ów zawsze się przyda, nie ma co za bardzo narzekać, szczerze mówiąc. Dragon Stone'y są potrzebne. Dobra, nie będę przedłużał, bo niektórzy nieraz przesuwają na sam koniec filmik, a ja tu będę mówił o czymś, czego w ogóle nie widać. Jak widzieliście, bez dodatkowych 40% 2,4 miliony na Int Gogecie wydaje mi się świetnym wynikiem. Dwa Rainbow Orby nie są czymś kosmicznym, da radę złapać, czyli spokojnie 40% ataku on powinien złapać więcej. I wydaje mi się, że tym sposobem Z 3 miliony powinny u niego siąść. Na pewno dajcie znać, jak u Was to wygląda. No i ja mam linki level 1, czyli z level 10 linkami na 100% te 3 miliony powinny przebić. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dajcie znać, jak tam Wam się podoba update i jak się Wam podoba nowy Gogeta. Trzymajcie się, cześć!